To nie jest nocny koszmar chorego tyrana. To jest rzeczywistość.
Będziecie każdego miesiąca patrzeć prawdzie w oczy.
Musimy mieć taki język, w którym te słowa mniej więcej przynajmniej to samo znaczą i nie o to chodzi, żeby się porozumieć i odnaleźć jedność między nami, bo to jest akurat łatwo zrobić, tak? Ten patriotyzm na przykład. Tylko chodzi o to, żeby reguły wojny na słowa istniały, bo jak nie będą istniały, to nawet biała flaga nie będzie zrozumiała i zwycięstwo to może nastąpić czyjejkolwiek ze stron tylko wtedy, kiedy ta druga strona zostanie do ostatniego wyrżnięta.